Znaleźć. W ogóle czy mi jest live. I będę grać chyba gorączkę Spike'a, nie? No pewnie, chyba tak. Eee, czekajcie chwilę, bo... Dobra. Jest. Wideo. Dobra, i mam czat. Jest super. Bardzo się z tego powodu cieszę. I pierwszą grę sobie zagram. Boże. Ej, ile mi zostało do K O? Ile expa? Nie wiem, niedużo pewnie. Zalicz strzały w głowę, kupię umiejętność. Tego nie zrobię, na pewno. Ale to już jestem w stanie. Więc możliwe, że zrobię dzisiaj K O. Ej, dobra. Pierwszą grę zagram sobie Brimstone'em sobie w sumie zagram. Tak z-, wiem, że instalowanie jest złe, ale dzisiaj będę instalować, bo chcę po prostu, żeby ci widzowie nie, nie mieli takiego rozczarowania.
Znaleziono grę.
Kurde, napisałem, żeby no, zagrał to tym agentem, a musiał zagrać innym. No. E, Brimstone instaluje.
Mają mnie za starego kundla? Pokażę im, ile znam sztuczek.
Zobaczymy, ile sztuczek on zna w takim razie. E, dobra. E, siema, siema Koksower. Witaj. E, siema Max. Ty, aha, dobra. Dobra, Max, ty jesteś... Dobra.
Gorączka Spajka.
Jakby co, to jak będę mieć rundę, to nie będę, e, ten, e, odpowiadać na rzeczy na czacie.
Wypuszczam osłonę.
Dobra, ten tu zafleszował. Idę na długą w takim razie.
Zabieram wizję.
Dobra, na, na...
Allez, un peu. Fils de pute, c'est même pas, frère. C'est
O jacie, ale lagi mam. Oż!
Został jeden gracz.
Putain, en plus.
O Jezus, dam mu info, bo to jest złe. Czekaj, gdzie, gdzie to jest?
Spike podłożony.
Cienie.
Nie no.
Tutaj.
To jest na A. Tu jest A.
G G Omen. G G Omen.
Gościu co, co chwilę mówi G G, a tak naprawdę to on to może wygrać. Kto powiedział, że nie, ale już tyle spektyka, że raczej nie. Chociaż... Nie, dobra, nie tyka jeszcze.
Cienie wędrują.
Nie, dobra, tyka. Dead. Dobra, słabo. Słabo poszła pierwsza, ale my odrobimy się.
Nie odpuszczajmy im. Ich Sage wszystkich nie ochroni.
E, a nasza Sage to niby co ochroni?
Wiecie, co robić.
Nie no, zwaliłem smoki.
Odpalam dym!
Nie no! Ale lagi!
Spike podłożony.
Będą uciekać.
Ale ja mam lagi.
Wypuszczam osłonę.
Został jeden
O Jezu.
La ferme ta gueule.
gracz.
Ej, nie no, czemu to... O Jezus.
Menteur.
Nie, dobra.
Ostatnia runda połowy.
Podział.
Bo ja w ogóle nie używam tych.
Omen, zrób coś z tym.
Wy to widzicie, jakie lagi są? Kurde. Ja, ja tego przed chwilą nie klikłem. To jest jakieś dziwne.
Cienie wędrują.
Poszedł dym!
Nie no, wy to widzicie? To nie jest wina mojego złego movementu, bo ja mam dobry.
Mais de pute, Mentes, d'enculé merde.
Jak po maśle.
C'est casse-couille.
Nic nie znaczysz.
O Jezus.
Zabieram wizję.
O Jezus.
Przeładowuję.
Co, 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 co to się dzieje?
A! Ja cię. Czy ten ma ulta? Nie ma ulta. Słabo.
Spike podłożony.
Masz gorsze, ale stary, ja normalnie gram na...
Został jeden wróg.
Hein?
Mam gotowe. Wypuszczam osłonę.
Ja gram normalnie na bezlagowych, nie? Ale teraz dla mnie to są mega lagi. Nie.
Został jeden gracz.
Putain, mais juste pas.
Nie, mega.
Frère, trois zéro. Ça fait mal, hein.
Ile ja mam pingu?
Bande de gays.
trzysta pingu.
Zamiana stron.
Ej, nie, ja tego